Dobra, patrzcie, bo tutaj się dzieją różne rzeczy dzisiaj na tych grzybach. Na przykład takie. <laughs> Mój kolejny dzień na grzybach. Kamery zapomniałem. Ale może to i lepiej, bo aparatem można o
Ej,
takie przybliżenie zrobić. Znaczy aparatem, telefonem.
za tobą są, za tobą są.
I popatrzcie, kolejny piękny.
Za tobą są.
To są trójaki. Ja pierdzielę. Ja się nie mogę normalnie nigdy tym grzybami nacieszyć, powiem wam, bo zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Coś pięknego. Twardy korzeń, czuję, że fest. Także zaczynamy kolejny dzień. Może coś jeszcze będzie. Na razie słabo, ale powiem wam, że są. Są. O. <laughs> Co za piękny widok. Dobra. Czekaj. Rodzinka borowików. O, są dwa. Ale to są idealne na słoiczki, powiem wam. Takie malutkie piękności. Brat i siostra. O. Tam jest takie miejsce, w którym byłem ostatnio na poprzednim filmie. Tam był ładny prawdziwek. A zobaczcie teraz, co jest w tym samym miejscu. O. Patrzcie. Jeden. O. I tam jest, widzę, drugi. A jest. Także jak się idzie na grzyby, no to wiadomo, ma się te swoje miejsca i się w nie wraca zawsze. Mamy kolejne. Zauważyłem takiego koźlarzyka, małego, ładnego, ale nogę ma długą. No.
Piękny grzybek, mały, na słoiczek idealny. A mój syn gdzieś tutaj przyuważył. O, ale to malutki. Ale on jakiś przymarz nawet, czy coś mu się stało, nie wiem. Jego nie bierzemy już. Tutaj widzę inna rasa, ale trzeba się do niej dostać. O, rasa czerwona. Ale ten jakiś wypłowiały. Ale jaki ma długą nogę. No, to przy samej wodzie. Jaki kapeć? Co ty? Młody mówi, że kapcia znalazłem. Jaki to kapeć? Zobacz. To jest kapeć? <laughs> Nie wiem, czy to brązowy. Brązowy chyba, albo czerwony, taki wypłowiały. Piękny, przy samej wodzie. Ale jeden tylko. Dobra, patrzcie, bo tutaj się dzieją różne rzeczy dzisiaj na tych grzybach. Na przykład takie. <laughs> Zobaczcie, jaki piękny borowiczek. Jaki piękny borowiczek. Patrzcie, ile tego już tu jest na tym miejscu, a ciągle ja widzę nowe. Ciągle widzę nowe schowane, zobaczcie. O, tak na przykład. Jak ten. Ale ładnie się schowałeś. Ale nie przede mną. Już powiem wam, że nie mówię o tych dwóch. O. No i co wy na to? Chodźcie, małe bracia, mali. Powiem wam, że normalnie... O, patrzcie się, ja pierdzielę. <laughs> Liście przemiotłem tylko. No zobaczcie, same prawdziweczki piękne. Zobaczcie się. No. Dobra, idziemy dalej. Trzeba się nieraz nagimnastykować. Zobaczcie, jaki tu jest teren. Ciężkawy. Taka piękna zielona rzęsa tam. No. Ale takie widoki. To jest akurat taki koźlarz, ten brązowy. Ja mówię na nie kozaczek. Ale popatrzcie tu. Kurde, poczekajcie chwilę. O. Ale to nie wszystko. Patrzcie. Się rodzina czerwoniaczków. I tego to widziałem z tamtego brzegu. O tam stanąłem sobie i popatrzyłem na ten brzeg. I mówię, są! Albo się mylę, albo nie. I jednak się nie myliłem. Także fajnie jest. Tego małego to zostawię. To nie ma sensu go rwać. Tego najmniejszego. On taki o jest mały. Ale te Jak najbardziej, o. Super. A tymczasem borem lasem ja idę, a tu patrzcie, no wygląda jak kamień. O. Ale to nie jest kamień. To jest taki borowik właśnie, ten piaskowy czy inny, a tu zobaczcie. Kolejne dwa. Także powiem wam, że grzyby są. Nie dają mi wyjść z lasu. <laughs> Nie wyjdę. Patrzcie się na to. Ja pierdzielę. Tu są pokrzywy. Się zakamuflował ostro. Ale zaraz, o kurde. Zaraz wam coś pokażę. Patrzcie. <laughs> Ło! <laughs> Ja pierdzielę. Nie wiem gdzie tam. Patrzcie, obżarty co prawda tutaj o. Ale patrzcie, co za sztuka się schowała. <laughs> Trójaka masz? A ja patrz, jakiego mam. <laughs> Ja pierdzielę, powiem wam, że zaraz kończymy, ale masakra. Trzeba przyjść za 2 dni gdzieś tutaj, znowu zobaczyć. Ja pierdzielę. Ogólnie może to już jest i nudne, powiem wam, co ja pokazuję tutaj. Ale patrzcie, czerwoniaki rosną całymi rodzinami. Zobaczcie, po dwa. Takie piękne, to są idealne do słoiczka małe. Kurde, ale czapka się oderwała. Bo... Zobaczcie. O. W tych trawach. Podsumowując, grzybów wyszło, powiem wam, nawet dużo. Więcej nawet jak ostatnio wyszło. Zaraz jadę oddać te grzyby, bo ja nie mam z nimi co robić, nie mam jak ich suszyć, nie mam jak ich zjeść, wszystkich samych nie zjem też, także grzyby oddam, a jest tego tyle. O, nie hejtujcie tylko za torbę, ale ta torba ze znanego dyskontu ponoć eko torba. <laughs> Także grzybom nie zaszkodzi na pewno przez tą chwilę. No, jest tego głównie same borowiki i czerwone kozaki i parę brązowych. Także było to, co było. Nie wiem, może jeszcze jeden film gdzieś tam wrzucę z tych grzybów, jak będą jakieś ciekawe. Pozdrawiam was. Trzymajcie się, cześć.